Ej, dobra, tarcze to są drzwi,
On dobra, nagrywa się. <laughs> Sorry. Cześć, siemanko, ja jestem wasz Marcel Lewandowski. Witam was na dzisiejszym live'ie. Będą często live'y codziennie. Dzisiaj może się pojawi Scratch Royal z moim kolegą
Bartkiem.
Bartkiem, no. Ten, który tutaj ciągle nawija. Okej, jak widzicie po opisie pewnie, no to ten wojna tych statków, no, Minecraft. O, okej. To jest nasza strefa taka, wiecie.
Ochronna.
Tak.
Na wszelki wypadek.
Dobra, ja zaczynam. Nie wiem jak ty, ale ja się leję. Jak mi włączysz rysowanie.
No.
Fiknij już w piżamę, dobra? Tak w razie czego.
Po co? No poczekaj!
Jedzcie te serki.
Ja jem.
Zjedz serek i fiknij w piżamę.
Okej!
Synek, ja do ciebie mówię normalnie. Czemu ty się unosisz i denerwujesz?
Ja wiem, co ja mam zrobić, no! Nie musisz mi powtarzać tego 1000 razy.
Tu. To się nagrało.
Za 5 minut tu będę.
Połóżcie ciuszki jakoś w jedno miejsce, bo rano
Ja nie wiem, gdzie nawet mam piżamę!